Witam was bardzo, bardzo serdecznie w drugim odcinku. Zagrajmy w Call of Warhammer Total War. Gramy tą bitwę, którą mieliśmy stoczyć. Bronimy się przed oddziałami zwierzoludzi. No, przy granicy naszych ziem z nimi. Jeżeli wygramy tą bitwę, mamy kolejne miasto do przejęcia, które z łatwością przejmiemy. Jeżeli się nie uda, weźmiemy drugą armię, której jeszcze nie mamy i zniszczymy ich tak czy siak. To jest ważna bitwa, bo pierwsza bitwa... Coś mi wyskoczyło na ekranie, sorry was za to. Pewnie tego nie widzicie, ale ja to widzę. Weź mi właś tu, kurde. Psuję już mi nagranie. Rozpoczęcie. Mamy tutaj niedźwiedzie nasze własne, epickie niedźwiedzie. Tu nasz car Rosji, raczej straszna misia. Tu mamy konnicę. Też mamy konnicę. Dobra, myślę, że się rozłożymy tutaj, na tej górce, widzicie, tu jest idealna pozycja. Tak, strzelający łucznicy, proszę, oni są o wstawienie szyku w takiej pozycji. Szerzej, o. Możecie rozstawić pale, chociaż one się nie sprzedadzą, ale oni nie uciekają, nie. Dobra, to są spoko, spoko kozacy, patrz. Kozacy, kozacko wyglądają kozacy. Czyste klaty i do boju! Nie, bo jeszcze się rozwalimy na tych palach, dobra, nie. To jest głupi pomysł. Teraz tak, oddziały elitarnej piechoty na środek, pięknie. Pięknie wyglądają, także bardzo dobrze uzbrojone oddziały. Tutaj poproszę trzy oddziały tej piechoty i to, co zostało na tą flankę. Tutaj proszę cię bardzo. Tak, tu łuczników z tyłu też poproszę. Te dwa oddziały na tą flankę. To jest co? To są łucznicy, jeszcze jedni, to dobra. Zgubiłem jednych łuczników, niech będą tu. Wy tak, a mi się na tyłach jako misiowa armia. Misie, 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 niedźwiedzie. Niedźwiedzie do boju! Dosiadają niedźwiedzi, dobra, nieważne, walczmy. Nie ma opieprzania się, widzę, już klatkuję, nie wiem czy chyba zmniejszyć wymagania jeszcze muszę na niższe. Tam tekstury wysokie są i będzie się lagować, czyli tnąć. Widzimy tam mnóstwo oddziałów Tutaj mamy mnóstwo oddziałów zwierzoludzi, podstawowy oddział, silniejszy oddział i elitarny oddział w tej grze. Jeden z najbardziej elitarnych oddziałów. Te rogi, te maczugi, ten toporek, te nogi tutaj widzicie. Nawet ubranko ma, żeby mu zarostu na narządach płciowych nie było widać. Idą, zmierzają ku nam, więc poczekajmy, zobaczymy. Tutaj nasze oddziały kawalerii powinni ich zmieść, bo widzicie, wyglądają podobnie do husarii, tylko mają jedno to, no husarie mają długie piki, ładne zbroje, wzorowane na Polsce i na Rosjanach. Więc frakcja jest jak najbardziej ciekawa, ponieważ jest rodzima, że tak powiem. Przedtem mówiłem, że się zastanawiam właśnie nad tym, jak to się nazywa, nad krasnoludami, ale to będzie ciekawe, dobra. Gotowiście jesteście. Ciekawa jazda generała, widzicie, macie takie maczugi, toporki. Wszystko widzicie ładnie, wszystko pięknie. Nie wiem, czy widzicie tą myszkę, bo przedtem nie było widać na tamtym filmiku, ale to nie szkodzi, widać, że tu macham. Widzicie tarcze, podobne wszystkie, bo to oddział jest jednakowy. Tak, tak, tylko dowódca oddziału ma inną tarczę. Patrz, o, biegną minotaury. Wszyscy łucznicy proszeni są. Natychmiastowy ostrzał na minotaury, nie ma na co czekać. Patrzcie, jak ładnie ładują, widzicie? Naprężają tutaj te. To jest w podstawowym mediewalu, tak nie było, że naprężali te, jak to się nazywa, gumy, czy jakby to powiedzieć. Dostali lanie minotaury. Bardzo dobrze, jest ich 20, naszych oddziałów jest tysiące, więc spokojnie. Czekają na posiłki. I zostaną nieźle wykrwawieni przez tyle strzał pięknych, które lecą ich zniszczyć. Myślę, że to jest ich błąd, że tak czekają. A tamci wędrują sobie powoli, bezspokojnie. Kecz uderzą w naszą konnicę, czy w naszą... Ładujcie, kozocy. Pięknie, kozocy. Piękne kapeluszki, trze. Włoski tu w jedną stronę, tu w drugą stronę, tu piórko, tu nie. Wszystko pięknie, ładnie. Ale dostali strzał. Dobra, wy teraz, jeżeli dostaniecie tamtych, strzelajcie nie w te głupie minotaury, tylko w tamte oddziały, ponieważ tamte wykrwawicie szybciej. Im się widzę nie śpieszy. Teraz was pospieszę, to zobaczycie. Patrzcie, ile strzał leci. Przepiękny widok, krwawieni już nieźle są, więc punktów życia parę stracili. Pewno ten oddział proszony jest o...
Dobra, nieważne, wystrzelać teraz tam dalej. Strzelać tam daleko. Mają zajebisty zasięg. I ostrzelać wrogów. Epicka muzyka w tle. Biegną minotaury, uwaga! Fuck. Dobra, w elitarnym oddziału uderzyli. Tutaj widzimy wroga, który chce nas oflankować, ale to nie pójdzie. Tu jest nasz oddział, który, patrzcie, już wykrwawiliśmy ich tylko naszymi strzałami. I w nich, panowie, uderzyć. W nich. Umrzeć, umrzeć, biegnie nasza miażdżąca konnica. Patrzcie. Puf. Nie ma ich, nie ma ludzi, nie ma. Nie ma lipy. Wystrzelajcie w te oddziały, co są dalej. A wy, kurde, w tych, sorry was. A wy macie uciekanie, dobra. Wygraliśmy tą bitwę, powiem wam szczerze. Raczej nie mają szans tego przeżyć. Tylko minotaury nam trochę szkodzą. To zepsułem tą szarżą, próbuję się wycofać i zaszarżować ponownie. Widzicie, mnóstwo trupów zrobiłem, ale oni są szybcy. Myślę, że ich spróbujemy tutaj osłabić. I teraz się w nich wbić.
The enemy are badly blooded. They have lost half their men.
Boom! I teraz szarża, skaczący ludzie. Dobra, nieważne. Wyproszeni są szybko na tą konnicę. Wesprzeć ich tam. Tą konnicą wejdziemy im po pleckach, czyli misiami. Na pewno misie pójdą walczyć z Minotaurem. I szyk zwarcie. Łucznicy, proszę. O, generał wroga został zabity przez naszych włóczników.
Praise to our Lord. Our men have slain the enemy general. Now his men will lose heart.
Sorry. Ktoś przyszedł. Epicka muzyka. Dobra, giną powoli minotaury.
Puf. Idziemy zabić ich. Zabić. Zabić.
It is unwise to praise the day before sunset, but our men are winning the battle and forging a worthy victory.
Naucznicy. Jeszcze raz już. Stop fire. Rzeź, rzeź, rzeź moich żołnierzy i żołnierzy przeciwnika. Bum. Wielce walczą. Zbiliśmy ich doszczętnie, wzięliśmy ich w kleszcze i oddział Kislewu. Generał nieprzyjaciela poległ. Poległ, poległ. Teraz bić się w plecy w nich. Wbić się w plecy Minotaurom, zabić ich. Póki ich jest niewiele, to już jest nieważne. Zwycięstwo jest nasze. Pięknie, widzicie jakie ładne teksturki, bo dałem na wysokie i dlatego ładnie wyglądają. Gdyby ktoś tak grał na full, to było zajebiście wyglądały. To oddziały, widzicie, ładnie błyszczą się. To wszystko biegnie, walczy, wbije w niego. Przy 10 ich tylko zostało, więc ta konnica goni ich tam. Przyspieszmy, nie ma to sensu najmniejszego, już trwa ta bitwa z 10 minut. Sorry was za tamtą przerwę. Ale ktoś mi do pokoju wszedł. Gdzie tą muzykę słyszycie?
The enemy flees the battle.
Zajebista. Koniec bitwy.
Run down! This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
Straciliśmy 258 ludzi, on 1650, ponieważ mieliśmy dobry atak konnicą, silna szarża na słaby oddział piechoty przeciwnika, które nie są przystosowane do walki z konnicą oraz dużo, bardzo dużo, bardzo dużo kozackich strzał, które przeszyły oddział przeciwników, zanim one doszły do naszych szyków obrony, głównie włóczników. Strać czy okup? Okup. No to strać. Takie życie już, takie życie.
Victory!
Tam już widzę, Nagenhow jest atakowany. Ten odcinek chyba będzie krótszy. Ale nie wiem już czemu, myślę, że wam się spodoba. To już druga tura, trzecia będzie już, ale dużo już tur. Dar. Dostaliśmy 3000 sztuk złota, pięknie. Nowy zdobycze i jest wiosna, powinniśmy mieć większy przyrost. Tak, jesteśmy na minusie.
Name thy enemy.
Połączcie się.
My lord.
Should we spare any of them?
I utrzymaj oblężenie, co on tam ma?
Sooner or later, they will relent, my lord.
Nic tam nie ma, o, jakiś fajny generał.
Have them trapped here, my lord.
Ciekawy, ciekawy generał. Tutaj mamy oddziały sojuszników oraz nasz... Tutaj możemy rekrutować, widzicie, najemników, mrocznych włóczników, wysokich elfów. Bardzo silny oddział w obronie. Wojowników barbarzyńskich. Uskarlowi, patrzcie się. 15 ataków. Jak rzucą toporami, to rzeź. Oraz ogry. Słabsi od minotaurów, ale silne oddziały. Dobra, ten oddział proszę na powrót do miejsca zamieszkania.
Orders? Move out! Lord.
Ten idź na północ jeszcze bardziej, zrób strażnicę.
Aye. Yes, Lord. Building a watchtower. Yes, Lord.
To musimy zająć jak najszybciej. Będziemy mieli duże państwo, mamy duże państwo, ale tak jak Rosja, duże, na razie słabe. Kolejna tura i trwa, dobra. Zobaczymy, jak się potoczą, bo tu się za każdym razem Imperium walczy inaczej. Na przykład traci oddziały, niszczy oddziały, zostaje zespawnowane armiami, które nie wiem, jak w Kislewie się spawnują, pewnie jak jest wielka inwazja. To jest niesamowicie wiele, to bardzo dużo. O, kupca muszę zrobić, bo tam jest złoto. Już jest bardzo wiele oddziałów, jeszcze nie przeżyłem inwazji, więc myślę, że nasza kampania potrwa po inwazji. Jeżeli ją przetrwamy, to już później się nic nie dzieje tak naprawdę. Dobry generał, bardzo lojalny, znowu bym się pomylił. Ta, ale najlepsza jest muzyka w tej modyfikacji, w szczególności w Kislewie. Jest klimatyczna. Także, o, Legion Gryfa, przeczytajmy sobie o tym oddziale. Kolejna odpowiednio wyszkolona i wyposażona jednostka może wejść w szeregi twojej armii. Podczas gdy zwykli Kislewici zasilają szeregi zbrojnych i kozaków, arystokraci służą bojarom w inny sposób. Zgodnie z wielowiekową tradycją szlachta szkoli się w walce w siodle.
Sorry was, sorry kurwa, znowu mi przeszkadzają, masakra. Więc przyjmiemy tą osadę i będzie koniec tego odcinka, więc muszę coś zrobić automatycznie.
We shall send them
Dobra, dużo straciliśmy, ale to nie przeszkadza.
We show little mercy.
Okupacja oczywiście.
They deserve none.
Psków.
We have crushed them.
Wzrost cech rycersko, strach.
This place is yours, my lord.
Połączmy jednostki. Tutaj nic nie mamy. Nic nas nie stać. Jesteśmy dalej, kurde, na dużym minusie. Myślę, że na tą chwilę to będzie koniec. Dzięki wam za uwagę i widzimy się w kolejnych epickich odcinkach z tej serii. Bye bye.